Wchodzimy i wtedy naszego dobrze, przynajmniej będą mieli
Zerku, zaśpiewaj.
No, bo to chodzi, żeby oni się nie podłączali, nie?
No jak, to czekamy na No.
No?
Zerku, śpiewaj.
Lubiła tańczyć, pełna radości tak, ciągle goniła wiatr.
<laughs> Nie no, dawaj całą jakąś.
Nie ma tragedii, nie? Nie ma.
Zerku.
No a jak to solo, to się gramy?
Jak wczoraj koncerty dawał, na, się wiesz, lekko podpił. Za...
No to jak Barney, kurwa, ja zetknąłem, chodziłem po różnych
Mogłem tego nie
Ten, wczoraj wypił dwa piwka, spalił z lufy. Kurwa, Staurskiego dawał.
Gdzie? To jest jakie dynie za niżego.
Dawaj Staurskiego. Zerku, dawaj Staurskiego.
Dobrze. No już.
Albo Aisha, Aisha. Zerku.
Dawaj,
Aisha, Zerku. No.
no to dawaj.
Tuż dziś przeszła obok mnie i nie istnieje dla niej chociaż wiem. Na spojrzenie czekam lub
Idą na...
A na mu to idzie, nie? Tak szczerze.
Ten pilot.
Proszę, Ajsa, żądaj czego chcesz, bo źródło miłości to ty. Daj mi z niego kroplę, abym mógł żyć.
Nice!
Witamy w internecie, Zerku.